Jeśli ktoś się zastanawia nad pójściem do trzeciego liceum, to zapewne yy, wie, co to za szkoła i dlaczego trzecie liceum. Tak? Wiadomo, że tu chodzi o to, że mamy dobry poziom, najlepszych nauczycieli, kapitalny klimat w tej szkole, niepowtarzalny. Więc jeżeli te osoby myślą o takiej szkole, nie mają się co zastanawiać. Ja myślę, że bez myślenia po prostu zaznaczamy na pierwszej preferencji trzecie liceum. No przecież wszyscy wiedzą, wiedzą, wiecie, że, że to jest ten elektroniczny nabór, przy którym wybieramy trzy szkoły. No więc, żeby się dostać do trzeciego liceum, na pierwszej preferencji zaznaczamy na pewno trzecie liceum, tą klasę, którą najbardziej chcecie, ten profil, który najbardziej Wam odpowiada. W obrębie danej szkoły jest tyle preferencji, ile różnych oddziałów. Ale niekoniecznie trzeba robić tak, że jak ktoś chce być matematykiem, że wybiera human. Ci, którzy chcą klasę humanistyczną, jak najbardziej klasę humanistyczną wybierają na pierwszej preferencji, a na drugiej preferencji to już może inną klasę humanistyczną w innej szkole. Natomiast jeżeli ktoś chce mieć matematykę w najlepszym wydaniu, no to oczywiście trzecie liceum. Tutaj ma do wyboru wiele różnych klas, wiele profili. Proponuję, żeby wszystkie po kolei zaznaczyć. Jeszcze raz powiem, zaczynamy od tej, którą najbardziej chcecie. Więc tylko w ten sposób można dopomóc szczęściu i być uczniem naszej szkoły. Jeżeli ktoś tego nie zrobi, jeżeli ktoś zaznaczy trzecie liceum na jakiejś dalszej preferencji, no to się nie dostanie. Wiadomo, przecież wszystkim chyba wiadomo, wszem i wobec, że u nas są najwyższe punkty. Więc jeżeli tu się nie dostanie, to gdzie indziej też się, gdzie, to gdzie indziej może się dostać, ale odwrotnie to nie działa. Ja wam powiem, że każdego roku przychodzą do mnie uczniowie, którzy, którzy źle zaznaczyli tę preferencję i mówią tak: panie dyrektorze, ja bym się dostał, ale zaznaczyłem trzecie liceum na trzeciej pozycji. I inna szkoła mnie teraz wzięła, tak dosłownie jestem tam przyjęty, co mam zrobić? Ja mówię, no co, co masz zrobić? No jesteś tam uczniem i tyle. Być może w drugim naborze, bo czasem jest drugi, trzeci nabór, jeżeli są miejsca. Trzeba się tylko orientować. I tutaj kolejna jeszcze rada. Jeśli się nie dostałeś z tej pierwszej preferencji, ani drugiej, ani z trzeciej do naszej szkoły, też nie trać nadziei, bo może będą wolne miejsca. W każdym roku jest tak, że, że chociaż się ktoś dostał, to jednak nie jest naszym uczniem, bo na przykład no, wybrał piąte liceum krakowskie, o którym nie muszę tutaj mówić, wszyscy wiedzą, co to za, za szkoła. Tak? Jeżeli tam się przy okazji dostał, no to, no to rezygnuje z trzeciego liceum. Są takie też sytuacje i wtedy mamy wolne miejsce, na które Możemy kogoś jeszcze ewentualnie wziąć. W przyszłym roku planujemy sześć oddziałów. Będzie jedna klasa humanistyczna. Chcę to wyraźnie, głośno powiedzieć, że ona będzie, bo niektórzy się pytają, czy, czy, czy się utworzy. Jak najbardziej będzie klasa humanistyczna i chcę jeszcze powiedzieć, że to jest najlepsza klasa humanistyczna w Tarnowie, najlepszy human. Świadczy o tym edukacyjna wartość dodana. Jest to taki wskaźnik, jest to wskaźnik, który mierzy, ile dzieci, ile młodzież zdołała się nauczyć, będąc uczniem trzeciego liceum. Więc mamy najlepszy ten wskaźnik nie tylko z matematycznych, przyrodniczych, przyrodniczych przedmiotów, ale także właśnie z humanistycznych. Zachęcam, przyjdźcie tutaj do nas, zobaczycie, że wcale nie jest tak yy, trudno być uczniem. Tylko się dostać, a potem jeżeli bardzo chcecie być uczniami trzeciego liceum, to gwarantuję, że skończycie. Wszyscy, którzy zaczęli trzecie liceum, kończą. I mało tego, są przypadki takie, że on tutaj przyszedł, niekoniecznie miał świadectwo z paskiem, a wychodząc ma świadectwo z paskiem. Czyli te dzieci, ta młodzież tutaj po prostu się u nas rozwija. Zachęcam, zapraszam. Jeśli ktoś będzie miał wątpliwości, niech przyjdzie wcześniej do, do dyrektora. Wszyscy uczniowie Wam powiedzą, że dyrektor jest otwarty, rozmawia z każdym, kto potrzebuje spotkania. Może przyjść, porozmawiać. Powiem, poopowiadam, zachęcę. Myślę, że nikt, kto zacznie, nie będzie żałował. Bardzo serdecznie zapraszam.